Jeżeli chodzi o aktywność seksualną w trakcie procedury in vitro, to musimy podzielić ten proces na kilka etapów. W etapie pierwszym, czyli w trakcie stymulacji do in vitro, współżycie jest możliwe, natomiast musimy pamiętać o tym, że może być niekomfortowe dla partnerki ze względu na powiększającą się objętość jajników. Natomiast na kilka dni przed punkcją, po podaniu HCG, można w trakcie współżycia zwiększyć ryzyko przedwczesnego pęknięcia pęcherzyków jajnikowych. Następnie pomiędzy punkcją a transferem współżycie zazwyczaj odradzamy. Głównie ze względu na możliwość wystąpienia infekcji pochwy czy pęcherza moczowego, które mogłyby stanowić przeszkodę dla wykonania świeżego transferu. Po transferze współżycie jest możliwe. Właściwie badania, które powstały na ten temat, mówią, że nawet 12 godzin po transferze współżycie wydaje się być już bezpieczne.